Witajcie. Zima już niedługo i pomyślałam sobie dzisiaj podczas jednego z moich letnich treningów, które przygotowują mnie do sezonu zimowego, o Was. Pamiętajcie, że aby dobrze jeździć na nartach, aby przede wszystkim bezpiecznie jeździć na nartach, musicie być do tego w miarę dobrze przygotowani fizycznie. Jeździcie na rowerze, chodźcie po górach, tak jak ja dzisiaj chodzę. Pozdrawiam Was z Przełęczy Kondrackiej z pięknymi widokami na Zakopane, a po mojej lewej stronie Kasprowy Wierch, który pewnie wielu z Was, już tych bardziej zaawansowanych narciarzy i snowboardzistów, w swoim życiu odwiedziło. A zatem do zimy jeszcze 3 miesiące. Macie chwilę czasu. Pamiętajcie o tym, żeby dobrze przygotować się fizycznie. A ja co jakiś czas połączę się z Wami, żeby sprawdzić stan Waszych przygotowań. Jeżeli będziecie mieć jakieś fajne filmiki, którymi chcecie się z nami podzielić się z innymi narciarzami, to podeślijcie. Chętnie zobaczymy, chętnie poobserwujemy, jak przygotowujecie się do sezonu zimowego.
Pierwszym czy przy tym drugim?
Nie, no przy tym pierwszym. Bo przy tym drugim później się droga rozdwaja. Dwa szlaki niebieskie, jak skręci, ja już nie pamiętam.